Dobry.
Dzień dobry. Jak zapowiedziałem w szorcie, tak dzisiaj opublikujemy taki test film, filmu. Jakiego filmu? Test dyfuzora. Nie będziemy tego kasować. Mamy dobry humor dzisiaj, także będziemy się często śmiać. No, wracając do tematu. Taki oto dyfuzor. O, i oczywiście chowam ręce. Kupiony na portalu na literkę A. Tak mówią podobno w internecie, żeby nie reklamować.
Tylko polski czy nie polski? A.
Nie, chińskie A.
Aha, okej.
No. Yy, chodziło nam o to, żeby po prostu robić sobie taką aromaterapię. W zasadzie to bardziej żonie chodziło, ale, ale no kupiliśmy, nie było.
Jak ja marudziłam mężowi, żeby mi coś takiego kupił.
Dobrze. Yy, tak wygląda pudełko, jakieś parametry techniczne. Do filmu dołączę zrzut ekranu chyba na aukcji, gdzie to kupiliśmy. Dobrze, żeby nie przeciągać, krótka, krótka opinia o tym urządzeniu. Yy, jako że mam, nie wiem w jakim stanie ręce, więc pozwolicie, że żona będzie się tym sprzętem opublikowała, <laughs> opiekowała. No. Wtyczki nie pokazuję, bo jest już przepalona.
Tutaj jest przycisk włączania, tylko tak można najpierw wodę.
Ale pokaż, to w środku jest. Nie trzeba żadnych filtrów jak w innych.
Tych, tych, tych sprzętach, tylko jest po prostu.
Tu komora do nalewania wody i olejków.
To można ściągnąć i łatwiej się myje.
A to tam, o, no to teraz będziesz się... O, wylało się.
No troszkę wody się wylało, tam było jeszcze odrobinkę.
No, kurczę, i od razu, że masz lepsze paznokcie niż moje. O, przepraszamy, teraz chwila przerwy, bo... <laughs> Nie.
Muszę założyć tą półeczkę, jest ok.
Półeczka spadła, no. Jak użyć go? Na szybko. Trzeba nalać trochę wody. Najlepiej jakiejś destylowanej, żeby nie wsadzał się kamień. I oleju.
Kilka kropelek wystarczy.
W tym przypadku lawendowego. Dużo! Będzie lepiej pachnieć. Dobrze. Można na półeczkę, można luzem. Ten sprzęt ma swój akumulator, czyli nie musimy go podłączyć do żadnego zasilacza. On jest zasilany z U S B C, ale jakieś chyba trzy godziny, tak? Potrafi sam w sobie chodzić bez, na pełnym naładowaniu. Może też służyć jako lampka.
Wciskamy raz dłużej,
Zacznie się wydobywać para, tak?
wydobywa się sama para.
Bo tu nie widać.
Jeszcze raz ciśniemy, pojawia się taki fajny pomarańczowy kolor.
Aha.
W nocy to wygląda, jakby się świeczka paliła, można powiedzieć.
No.
I wystarczy teraz sobie wcisnąć raz i się będą kolory zmieniać.
I jeśli nam się któryś spodoba, to ten już zostaje i się świeci.
Świeci na zielono i oprócz tego
Mhm.
Trochę nawilża powietrze.
no i wydziela zapach, tak?
Tak. No już zaczyna fajnie pachnieć.
No, także jest bardzo sprytne urządzenie.
Jeszcze raz szybko i się wyłącza e, światełko. A jak dłużej się przyciśnie, no to się całość wyłącza.
Tu jeszcze pokażemy, jak można go zasilić z powerbanku lub z dowolnej za... Nie jest zaczepione, tu jest to z dowolnej ładowarki telefona, telefonicznej.
Morski zielony. E, powerbank.
Dobrze, dobrze. No.
I wtedy świeci się tutaj taka czerwona dioda.
Znaczy, że się ładuje, tak?
To znaczy, że się ładuje. A jeżeli się naładuje całkiem, to będzie zielona. W momencie, kiedy nie ma wtyczki, się po prostu nie świeci. Ach, taki kolor ustawiłam.
Jak, jak tło.
Ten tak, jak tło dokładnie.
No, można by, że tak powiem, okno zamknąć, to by było, że było lepiej widać. Zaraz przesunę roletę trochę. I jak tam się pojawia coś?
Jeszcze trochę może przesunąć.
No i to bardzo takie fajne światełko.
Może dalej postawię, będzie lepiej widać.
No i dajmy teraz jeszcze na zmianę kolorów.
Okej.
No jak tak reasumując, można powiedzieć, urządzenie jest niewielkie. Wygląda na to, że dopasowane jest do tego samochodowego pojemnika na, na kubek, tak?
Okay. Bo nie jest do filmu potrzebny.
Samochodowy pojemnik na kubek. Można sobie spokojnie aromatyzować samochód w środku.
No coś się nie może ustawić.
A, dobrze, odsłaniam światło. Przejdziemy do krótkiego podsumowania, bo w zasadzie za bardzo nie ma o czym rozmawiać. Sprzęt jest godny polecenia, chodzi nam już miesiąc, tak?
Tak, już miesiąc mamy.
No, pomimo
Przetestowany przez miesiąc.
jedna niewielka awaria, ale to z naszej winy.
Tak.
Trzeba niestety kabelki do ładowania używać dobre, nie jakieś stare graty, bo nam się niestety przytopił kabelek w gniazdku, ale działać działa.
Urządzenie przetrwało.
A co poza tym jeszcze miałem powiedzieć?
Kabelek się... Kabelek był oczywiście w zestawie. Jakaś chińska instrukcja. Bardzo szybko przyszło, nawet nie wiem, czy dziesięć dni trzeba było czekać. Chociaż pisało dziesięciodniowa dostawa. Yy... I... Coś miałeś powiedzieć.
Żebyś wyraźnie mówił.
O, super. <laughs> YouTubera ze mnie to nie będzie. <laughs> Mówię niewyraźnie. Dobrze. Olejki można stosować różne. Ale aha, jeszcze taka jedna wada. Ja osobiście uważam, że jak się często miesza olejki, to te zapachy choroba się troszeczkę mieszają.
Trzeba umyć urządzenie przed zmianą olejku.
No i przewietrzyć, bo mam wrażenie, że jak po lawendzie ta choinka nie pachnie tak jak choinka, tylko taka jakby...
Lawendowa choinka.
No, no ale to chyba w każdym dyfuzorze tak jest, nie wiem, bo wydaje mi się, że te olejki są tak mocno zapachowe, że, że w tym plastikowym pojemniku się to tak trochę przysiąka. Ale ojejku, mam nadzieję, że nie zauważycie moich palców. <laughs> No. Dobra, krótki film, siedem minut, pewnie z tego z cztery utnę. <laughs> Jak następnym razem kupimy jakiś chiński gadżet, to oczywiście znów się podzielimy opinią. Nie było w internecie, dlatego nagrałem. Gdyby był, nie męczyłbym was tym cudownym filmem.
Pozdrawiamy.
Oczywiście, że pozdrawiamy. Do następnego filmu.
Dzień dobry.
O! <laughs> Ale przywitanie. No. Film, na który zapewne wszyscy czekali z utęsknieniem.
Dzień dobry.
Witam. Dziś film, na który wszyscy czekali z utęsknieniem. O, już memrotam.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Dziś film, na który wszyscy czekali z utęsknieniem. Ostatni mój film nagrany został nieopublikowany. <laughs> Ciekawe z jakiego względu. Żono, podpowiedz, dlaczego nie opublikowali tego filmu.
Trochę śmieszny był. <laughs> Może za bardzo.
Okazało się, że miałem brudne ręce. <laughs> Jeszcze raz.